Witajcie, moi drodzy. W ciągu ostatnich dni, to znaczy od piętnastego lipca, w mediach króluje temat określany jako tragiczny wypadek w Krakowie. Była to rzeczywiście tragedia, ponieważ zginęło czterech młodych ludzi, z czego jeden kierowca żółtego samochodu. Wszyscy wiemy, jak się nazywał i kim była jego matka, ale nie będę wymieniał jego nazwiska, bo po prostu mam litość, tak, nad tą kobietą. <clears throat> I tyle powiem. Straciła dziecko, straciła syna. Na pewno jest jej ciężko, nie trzeba jej jeszcze dowalać. I tak z całą pewnością jest mnóstwo ludzi, którzy jej zazdroszczą i wykorzystują każdą okazję, żeby wbić jej szpilę. Ale ja nie, nie chcę teraz mówić o niej, tylko o y, kierowcy żółtego samochodu, który był dorosły i, że tak powiem, matka za niego już dawno nie odpowiadała. Powiem tak, ten człowiek podjął decyzje, które spowodowały konsekwencje takie, jakie spowodowały. Czyli wypadek był skutkiem jego decyzji, decyzji o tym, żeby mieć wywalone na przepisy ruchu drogowego i tam, gdzie było ograniczenie do czterdziestu na godzinę, pan sobie docisnął do stu czterdziestu. Natomiast czter-, trzej inni młodzi mężczyźni, którzy z nim jechali, nie byli niczemu winni. Oni chcieli żyć, ale nie żyją. Dlaczego? Dlatego, że pan kierowca poczuł w sobie powołanie na rajdowca i życie mu się popier- <clears throat> pomyliło z grą Need for Speed. No niestety, to nie jest gra, którą, w której można wczytać wcześniejszy zapis albo zacząć od nowa. To jest prawdziwe życie. Na, na korzyść, czy na, na, w obronie pana kierowcy można powiedzieć, że ostatnia decyzja w swoim życiu, w jego życiu, którą podjął, była czymś, co dobrze o nim świadczy, ponieważ e, zresztą pokażę wam to. To jest, e, a, to jest zapis z monitoringu miejskiego. Ten zapis, nie wiadomo z jakiej, z jakiej przyczyny, Telewizja Kraków uważa za swój. Nie, to nie jest materiał wykonany przez pracowników Telewizji Kraków. To jest materiał pochodzący z kamer monitoringu miejskiego.
No i patrzmy, tutaj widzimy żółty samochód, który z dosyć dużą prędkością się porusza. O, a tutaj jest skrzyżowanie, na którym to się stało. Tutaj jest jakiś bar mleczny i mięsny, w tamtą stronę, w tą jest Salwator. Tutaj zaraz za ulicą jest Jubilat. To jest ulica Kościuszki, a to są aleje. Na alejach trwa, trwają jakieś prace i zwróćcie uwagę na tego pieprzonego idiotę, który tutaj idzie. Gość, podobnie jak kierowca żółtego samochodu, uważa, że przepisy go nie dotyczą. Kodeks drogowy jest dla frajerów, a on nie jest frajerem i chrzani zasady. W związku z tym, zamiast korzystać z przejścia dla pieszych, idzie sobie na krechę prosto tam, gdzie mu, że tak powiem, bliżej. W tamtą stronę, tu gdzie pokazuję strzałką myszki, jest podziemne przejście, w którym można bezpiecznie przejść z jednej strony na, drugie, na drugą. W tą stronę kawałeczek jest przejście naziemne, oznakowane i wyposażone w światła. Więc trzeba być mega kretynem, żeby przechodzić przez środek skrzyżowania. No i patrzmy, jak się to skończyło. Tutaj sobie idzie sobie tuptuś, pewnie wraca z imprezy, jedną rękę widzimy trzyma przy twarzy, czyli zapewne ma smartfonik. Taki za złotówkę, bo podpisał umowę, dostał za złotówkę smartfonik. No i jest dumnym posiadaczem smartfona i rozmawia przez niego, bo jak przez pięć minut w ciągu dnia nie będzie nadawał do smartfona albo scrollował po Facebooku, to umrze. No więc teraz też jest zajęty smartfonem i sobie wchodzi tak raz, dwa, noga za nogą, a tu nadjeżdża żółty bolid. Pędzi jak kula z armaty wystrzelona. Ile fabryka dała, pedał do dechy i gazu, bo zawsze chciał być rajdowcem. No ale jego pasażerowie nie. Mówię o pasażerach tego samochodu, bo to, że kierowca miał, poczuł w sobie powołanie na rajdowca i nadmiar adrenaliny, to jego sprawa. Trzeba było zapłacić, wynająć sobie jakiś tor i po nim się pościgać. Ale ci ludzie, którzy z nim jechali, chcieli żyć. Jeden się dopiero ożenił, miał z żoną dom budować. Ale już nie wybuduje, co najwyżej żona mu grobowiec postawi. No i patrzcie, tutaj ameba ze smartfonem nagle się, że tak powiem, złapała kontakt z bazą. Ojej, samochód! Samochód na torze kolizyjnym, uciekać! Uciekać! O, no.
Udało mu się uskoczyć z powrotem na krawężnik. Jak widzę, dalej trzyma przy tym pustym łbie smartfon, ale żółty samochód podczas, czy to jest moja interpretacja tego, co widzę, ale pamiętajcie, że ja nie jestem ekspertem. Żółty samochód podczas próby ominięcia tej ameby stracił, że tak powiem, no, wyleciał z zaplanowanego toru jazdy, kierowca stracił panowanie nad pojazdem. I tu, moi drodzy, to właśnie była ostatnia decyzja, którą w swoim życiu podjął kierowca tego żółtego samochodu, bo mógł nie zwalniać, rozpieprzyć tego idiotę, który przechodził przez środek skrzyżowania i wtedy prawdopodobnie by przeżył. Ale moim zdaniem, chociaż po, znowu przypominam, że nie jestem ekspertem, to właśnie gwałtowny skręt spowodował, że utracił panowanie nad pojazdem. Więc może był nieodpowiedzialny pan kierowca żółtego samochodu, może nawet zachowywał się no, w sposób karygodny, ale ostatnią decyzją w swoim życiu uratował życie tej, tego dwunożnego ścierwa, które pełzło przez skrzyżowanie. Jeżeli służby, policja, pan prokurator Babiński, który prowadzi w tym przypadku jakieś czynności, ustalcie tego człowieka. Możecie to zrobić. Jeżeli miał telefon, to miał zarejestrowaną kartę. Jesteście w stanie po stacjach bazowych namierzyć jego numer, ustalić, na kogo był zarejestrowany. I dowalcie mu taką karę, taki mandat, żeby przez najbliższe dwadzieścia lat musiał zbierać na, na jego spłacenie. Ponieważ jeżeli będzie się w ten sposób zachowywał, to zabije jeszcze kogoś. No i dalej to już widzimy skrzyżowanie, tutaj jest jubilat. Na jubilacie wisi taki zegar elektroniczny, mniej więcej tutaj. Jak powieje wiatr, to zegar, zegar się kiwa i wiecznie im szybę wywala, ale widać nie są zdolni się uczyć. Tu samochód wpada w poślizg, ścina słupek i już tutaj mamy powtórzony materiał. <clears throat> Moi drodzy, to co się stało, było kompilacją spotkania dwóch skrajnie nieodpowiedzialnych ludzi. Jednego, który kierował tym pojazdem, a drugiego, który przechodził sobie przez skrzyżowanie jak krowa po pastwisku. I skutek jest taki, jaki jest. Nie żyje czterech ludzi. Natomiast y, chciałem zauważyć, że Takie zachowanie, czy takie jazda w taki sposób, jak to zaprezentował kierowca żółtego samochodu, jest to zachowanie społecznie nieakceptowalne. Tam dalej jest przejście dla pieszych i tutaj też jest przejście. Co by było, gdyby po tym przejściu przechodziła właśnie moja matka staruszka? No fakt, że to było o trzeciej w nocy, ale może mogła, nie mogłaby spać, wyszłaby sobie na spacer w nocy, bo jest chłodniej, upał nie dokucza. I by nie doszła, bo pan kierowca żółtego samochodu ma, miał, że tak powiem, był skrajnie nieodpowiedzialny i zaczął się bawić w rajdowca, bo tak jak mówię, gry komputerowe mu się z życiem pochrzaniły. No ale ostatecznie okazał się człowiekiem, bo gdyby w tym momencie zamiast próbować skręcić, pojechał prosto, zabiłby tego kretyna, ale sam by przeżył i jego pasażerowie by przeżyli. Tak więc nie do końca był człowiekiem, no nie chcę powiedzieć złym, ale jego zachowanie było nie do końca naganne. Natomiast ja się nie zgadzam jako użytkownik, uczestnik ruchu drogowego i użytkownik pieszy uczestnik ruchu, nie zgadzam się na taką sytuację. Nie zgadzam się, żeby ludzie sobie urządzali rajdy po ulicach. Jeżeli chcesz, interesujesz się motoryzacją, uważasz, że jesteś dobrym kierowcą, chcesz się przejechać, na pewno gdzieś w Polsce są miejsca, gdzie można zapłacić i sobie po torze pojeździć. Albo wybierz miejsce, gdzie nikt nie chodzi. Wyżyj się, pojeździ, jak się rozwalisz, to twoja sprawa. I moi drodzy, tak się kończy lekceważenie przepisów ruchu drogowego. Matka pana kierowcy w różnego rodzaju wywiadach opowiadała, że straciła prawo jazdy, mając dziewięćdziesiąt osiem punktów karnych. No brawo, pani matko, brawo! Tyle, że pani miała, po pierwsze nie ma się czym chwalić, że się, że się zebrało tyle punktów. Po drugie, pani miała szczęście, że na swojej drodze spotkała jakiegoś policjanta, który uratował jej życie, uniemożliwiając na jakiś czas prowadzenie samochodu. No a pan kierowca żółtego pojazdu niestety tego szczęścia nie miał. Bardzo chciałbym powiedzieć, że żałuję, że nie żyje, ale nie mogę. Żałuję, że nie, nie żyją pasażerowie żółtego samochodu.
Natomiast co do pana kierowcy mam, że tak powiem, uczucia ambiwalentne. Na pewno kiedy wiem, że już nie zasiądzie za kierownicą żadnego samochodu, to wiem, że, czy uważam, że ulice Krakowa są nieco bardziej bezpieczne. No i cóż mam powiedzieć? Przepisy ruchu drogowego właśnie dlatego wymyślono, żeby chroniły ludzi przed wypadkami. Jeżeli chcesz pojeździć sobie szybko, poćwiczyć technikę jazdy, idź sobie na jakiś tor. Nie wiem, gdzie są takie miejsca w Polsce, bo nawet nie mam prawka, to po co mam to wiedzieć? Ale na pewno są. Ja na przykład, widzicie, interesuję się, mam takie hobby jak rewolwer czarnoprochowy. To co, mam wziąć rewolwer, iść i po ulicach, po ulicy sobie iść i strzelać sobie do latarni? No nie, bo rewolweru czarnoprochowego używa się na strzelnicy. Zastanawiam się nad jedną jeszcze rzeczą. W miejscu, gdzie doszło do wypadku, ludzie się zbierają, palą znicze, niedługo pewnie zaczął kwiat, zaczną kwiaty składać. Co chcecie upamiętnić, drodzy ludzie? Uważacie, że to, co, to, co się stało, to co? Było niespodziewane? No nie. Było jak najbardziej spodziewane, bo jeżeli jest ograniczenie do czterdziestu, a ktoś jedzie sto czterdzieści, to jak najbardziej powinien się spodziewać wypadku. I co chcecie upamiętnić? Lekceważenie dla przepisów ruchu drogowego? No, chyba że chcecie upamiętnić pasażerów żółtego samochodu, którzy wsiedli i w dobrej wierze zaufali, że pan kierowca ich dowiezie do miejsca, do którego zmierzali, a dowiózł ich do grobu. Ogólnie trochę mi żal matki tego człowieka, bo na pewno dla niej to jest wielkie nieszczęście i najgorszemu wrogowi nie życzę, żeby musiał własne dziecko chować. Niemniej, może należałoby się zastanowić nad taką rzeczą, aby media zaczęły promować zachowania społecznie akceptowalne.
No i tyle powiem, bo ta cała sprawa mnie bardzo bulwersuje <clears throat> i nie chciałbym powiedzieć za dużo. Ogólnie trzeci raz ten film kręcę. Zakończyć mogę to tak, że nie zgadzam się na to, żeby po ulicach mojego miasta jeździli ludzie, którzy prowadzą swoje pojazdy w ten sposób, jak robił to kierowca żółtego samochodu. Ci ludzie stwarzają zagrożenie. Należałoby im odebrać prawo jazdy i dać trzykołowy rowerek i kask na głowę. Może wtedy by sobie krzywdy nie zrobili albo komuś. To wszystko. Pozdrawiam. Strzałka.